Witamy Państwa. Dzisiejszy mecz będą komentować Mateusz Borek i Roman Kołtoń.
Tak, Mateusz, zajmujemy najlepsze miejsca na całym stadionie i nie możemy się już doczekać pierwszego gwizdka sędziego.
Będziemy dziś świadkami ostatniego meczu barażowego tych dwóch ekip. Oba zespoły chcą awansować do finału. Czy jednak zdołają uradować swych fanów i osiągnąć dobry wynik? Zawodnicy tych drużyn za sobą nie przepadają. Walka powinna być zacięta. Piłkarze obu stron chcieliby zapewne uniknąć błędów, zwłaszcza na początku meczu. Oto Husin. O nie! Wbił ją do własnej bramki.
Co za wstyd, nikt nie lubi wpuszczać bramki takie jak ta, ale niestety czasami to się zdarza.
Mamy teraz jeden do zera. Będą chcieli utrzymać to prowadzenie. Cierpliwie badają rywala, szukając jego słabych stron. Woronin. Okazja! Pokazał pełnię możliwości obronnych. Mknie do przodu. Ian Murray. Upłynęło piętnaście minut pierwszej połowy. Woronin.
Ich kolej na stworzenie zagrożenia.
Doskonała okazja. Uderza z tego miejsca. Niesamowita bramka! I mamy wyrównanie. Wspaniała bramka w wykonaniu napastnika. Ta wyrównująca bramka z pewnością nie przejdzie bez echa.
Zdecydowanie, na pewno doda im woli walki i być może mecz potoczy się inaczej.
Husin. I Fiedorow. Oto Rusow. Husin. Oto Rusow. Fiedorow. I Jezierski. Rusow. Oto Husin. Fiedorow. I Jezierski. Fiedorow. Oto Rusow. Husin.
Prostopadłe podanie. Nad poprzeczką, ale było blisko. Roman, gol odwróciłby losy tego spotkania.
Tak, Mateusz, myślę, że wszyscy sobie z tego zdawali sprawę. Muszą popracować nad dokładnością.
Dobre przejęcie. Fletcher. Trener będzie miał powód do narzekań na bramkarza, ale obrońcy spisali się doskonale. To jest żółta kartka. Jego pierwsza dziś. Sędzia czekał, aż piłka opuści plac gry. Wrócił i ukarał go za to okropne wejście. To będzie ich pierwsza zmiana w dzisiejszym meczu. Prawdopodobnie zostaje zdjęty z boiska dla bezpieczeństwa, ponieważ został już raz ukarany kartką. Dobra piłka. Zdołał dośrodkować, ale nikt tego nie zamknął. Mamy wrzutkę. Bramkarz przejmuje piłkę.
To było niezłe dośrodkowanie, ale nie udało mu się przechytrzyć bramkarza.
Zakończyła się pierwsza połowa i zespoły schodzą do szatni. Myślę, że obaj trenerzy będą mieli sporo do powiedzenia swoim zawodnikom. Walczyli i wyrównali stan spotkania. Roman, czy mają szansę na zwycięstwo?
Wydaje się, że jest zbyt wcześnie, by wyrokować. Obie drużyny znają swoje mocne i słabe punkty. I to widać po wyniku.
Po jednej bramce na koncie obu drużyn. W drugiej połowie pozostaje wiele do zrobienia. Zaczynamy grę po przerwie, licząc na kolejne trzy kwadranse świetnego futbolu. W przerwie nastąpiła zmiana stron boiska. Fletcher. Barry Ferguson. Dobrze poradził sobie z zagrożeniem. Woronin. Doskonała szansa na kontrę. Decyduje się na... I bramka! Objęli prowadzenie. Gra nabiera rozmachu. W pierwszych minutach drugiej połowy. Doskonałe wykończenie prawą nogą. Roman, cóż za dramatyczny początek drugiej części meczu.
Bardzo chciałbym wiedzieć, co menedżer powiedział w przerwie.
Odbiera piłkę. Woronin.
Oto Jezierski. Górna piłka za plecy obrońców. Dostał się na pole karne. Zdobył bramkę. Powiększają swoje prowadzenie do dwóch bramek. Strzał pięknie poszybował w lewy róg bramki. Dwubramkowe prowadzenie, trzy do jednego. Za mało precyzji w tym zagraniu. Szewczenko. Woronin. Oddaje strzał. Piłka wybita przez bramkarza na rzut rożny. Zagrywa krótko do kolegi z zespołu. Oddał strzał. Ach, siedzi! Panują nad wszystkim. I wykańcza to prawą nogą. Roman cztery jeden może wydawać się bezpiecznym prowadzeniem, ale nie daje miejsca na samozadowolenie. Ian Murray. Dobrze poradził sobie z tym zagrożeniem. Upłynęło prawie siedemdziesiąt pięć minut meczu. I Szewczenko. Szewczenko!
Bramkarz nie spuścił piłki z oczu.
Daly. Znalazł miejsce do podania. Piłka wybita. I Szewczenko. Co teraz? Próbuje... I bramka! To zwiększa ich przewagę. Na niespełna kilka minut przed końcem meczu. To bramka numer trzy, dająca hat-tricka. pięć jeden. Widzimy tu mecz do jednej bramki. Barry Ferguson. Fletcher. McCulloch. Ależ błąd obrońcy. Piłka została odebrana. Przebija się przez linię obrony. Może to okazja do strzelenia bramki. Malone. Interwencja obrony. Gwizdek kończy mecz. Dosłownie powrócili z martwych i zdołali wygrać.
Wspaniale się spisali. Przegrywali, odrobili straty i udało im się wygrać.
Dokładnie, Mateusz. Ciężko pracowali przez cały mecz. Ani przez chwilę się nie poddawali i w rezultacie zostali za to wynagrodzeni. Piękny pokaz futbolu.
I absolutnie zasłużone zwycięstwo. Nasz czas dobiega końca. Roman, dziękuję za twoje analizy.
Przyjemność po mojej stronie, Mateusz. To było miłe popołudnie z futbolem w roli głównej.
Od nas dwóch, miłego wieczoru. Do usłyszenia.